Cześć, witaj w kolejnej części vloga Moje 5 minut. Dzisiaj kontynuuję pracę nad slice'em sugestii, a w zasadzie może już skończę. Ale to się okaże, bo jeszcze pewnie jest test do pisania i... Tak, w sumie chyba test do dopisania. Także zapraszam na kolejne 5 minut ze mną. Więc tak, w sumie, co ja mam dzisiaj do zrobienia? Na pewno trzeba zająć się testami komend, czyli zmiany stanu, bo tego nie robiłem jeszcze. Sugerowanie krótkiej przerwy. Tak, czyli model do otworzenia, bo przecież nie pamiętam, co jest, całe szczęście, że mam model, więc w każdej chwili tam te testy miałem jakieś wyciągnięte, choć przykład widoków i tego, ile testów napisałem, pokazuje, że w modelu nie miałem aż tyle. Być może warto by wyciągnąć. I może tak zrobię. Po zakończeniu slice'a zaktualizuję model o testy. Dobrze, czyli tak, sugerowanie to jest test zmiany stanu, czyli work stopped musi wystąpić i suggest short break, czyli komenda suggest short break i suggested short break, czyli given tutaj when pomodoro, aha, to listener, hałasuje mi tu z tyłu. Coś tu mi nie pasuje. Czy ja tak testy robiłem? Czy nie? A, czyli tak, to sobie skopiuję ten kod, bo korzystałem z templatki, więc prawdopodobnie templatka jest nieaktualna, więc pewnie będą małe bugi. Suggested short break command, czyli taką komendę muszę wysterować i oczekuję zdarzenia takiego. Takiego. Tak, więc co tu sobie zaimportujemy event. I co jeszcze? Czego jeszcze tutaj brakuje? Data time. Parsowanie czasu. Czy tutaj jest w ogóle czas potrzebny?
System date. Tak, jest stop time i work time. I stop time. Kamera mi się przechyla. I stop time to jest właśnie jaki? 25, stop time pierwsza, 20, 23, 25, 23, 25. I tak sama tutaj powinna być data. I sugerowanie krótkiej przerwy. I break time to jest 5 minut. Widzę, że w modelu tego nie ma. Więc na pewno ten model warto zaktualizować. Tylko czy to jest stop time? Zaraz zobaczę jeszcze. Jest stop time. Nie wiem, po co jest tu stop time potrzebny. No i jeszcze brakuje mi break time. Break time 5. Ok, stop time, break time, work time. To jest tylko wyzwalacz, żeby zasugerować. I teraz mogę spróbować. Mogę spróbować uruchomić test. Może się uda. Czas na pewno upłynął, więc nie zrealizuję pewnie dzisiaj slice'a do końca. Short break command. Suggest short break command. Gdzie to jest? Dobra, to może tu trzeba było. Tu trzeba kliknąć. Dalej, niech się uruchomi ten test i zobaczymy, czy. No oczywiście nie zadziałał. Nie ma eventa. Nie ma eventa z sugerowaniem, czyli mam komendę i ten event nie jest generowany, ponieważ coś w handlerze może jest nie tak. Suggest short break. I co my tu mamy? A, break time. Więc na pewno będzie poprawka. Bo to jest break time, break time.
Ok. Jeżeli to jest tu poprawka, to trzeba będzie jeszcze poprawić gdzie? Na pewno <laughs> kamera zjechała. Na pewno gdzieś jeszcze, ale to już nie dzisiaj, to jutro. Więc dzisiaj jednak nie udało się zrealizować slice'a. Tak bywa. Niestety. Jeszcze do tego kamera mi zlatywała w dół cały czas. Pewnie trzeba będzie ją dostroić, żeby tego nie robiła. Więc miałem dodatkowy problem w trakcie nagrywania. Oprócz hałasów samochodów. Następnym razem chyba trzeba będzie zamknąć okno. Tylko jak to zamknąć okno, jak tak gorąco? Dobrze, no to w sumie tyle. I do usłyszenia jutro, do zobaczenia jutro. Jutro nagrywam kolejną część związaną ze slice'em sugestii. Może w końcu uda się coś tutaj zdziałać, czyli iść do przodu. Także dzięki i do usłyszenia jutro. Cześć!